Tutaj muszę to naprawić, bo są takie ostre krawędzie i boję się, że te przewody mogą się poprzecinać, więc utnę tutaj szlifierką na prosto. Przymierzam. I pasuje jak ulał. Tutaj resztę wypełnimy pianką za chwilę. Jadę właśnie po wyrzynarkę do taty, ale zobaczcie, licznik mi przestał działać. Witajcie w nowym vlogu, 8:15, zabieram się do roboty. Dzisiaj ze środkiem na komary, spryskałem się już, więc nie będą mnie gryzły. Stanęliśmy na tym, że wczoraj zamontowałem tą listewkę, także bez zbędnego gadania przykręcam ją kątownikiem. A potem będziemy odbudowywać ten narożnik. No i przykręciłem z tej strony, ale powiem wam, że bardzo się irytuję, bo muszę ciągle zmieniać z wiertełka na bita. I przypomniałem sobie, że ja mam przecież wiertarkę, której jeszcze nigdy nie otworzyłem i po prostu na tej wiertarce będę miał wiertełko. Gdzie to się otwiera? Tu. Wiertełko będzie na wiertarce, tylko nie wiem, czy tu jest taka końcówka. Ach, tu jest końcówka na RDS-a, więc chyba to odpada. Dobra, myślałem, że sobie ułatwię robotę, ale niestety nie mam takiej końcówki, bo tutaj jest taka automatyczna. Dobra, pomysł spalony. Wiecie co, z tej strony dałem mniejszy kątownik, bo tutaj będzie to zaokrąglenie i ja nie wiem, gdzie ono się tutaj skończy. Jakbym dał ten długi, to by mógł wystawać. Więc wolałem dać taki na dwa wkręty, czy tam na cztery i wtedy nie będzie mi tutaj kolidować ze skosem. I teraz zamontuję kolejną listewkę w tym miejscu, tylko ona musi być do tego miejsca, gdzie kończyła się ściana, czyli jak widzicie to łączenie, tutaj był pion i dopiero odtąd było wyoblenie. Więc do tego miejsca wypadałoby zrobić właśnie tą listewkę, a potem tutaj już z maty szklanej zaokrąglić. Także dajcie mi chwilę, ja muszę tutaj trochę porozbierać, poucinać, no i jakoś to zamontujemy. Już mam wstępny pomysł, ale muszę odkręcić tą listwę, czyli tu jest śruba, to znaczy wkręt i tutaj. Także troszeczkę muszę ją odgiąć. No nie spodziewałem się, że to jest tak mocno przyklejone. Musiałem to na dwa razy ucinać. Uciąłem szlifierką w dwóch miejscach i takie dwa kawałki oderwałem. Ale teraz tak to wygląda. Jak widzicie, łączenie ścian jest po prostu w ten sposób. No i tutaj przychodzi ta listwa i potem wkręty w tym miejscu. I tu jest taka czarna belka i na tej ścianie również jest czarna belka, czyli czarna belka, czarna belka. No i teraz będę musiał się jakoś tutaj wkręcić w to wszystko. Tak więc wyrównam teraz w tym miejscu, żeby dołożyć listewkę.
You got me feeling like a firebolt.
High in the sky, looking like a thunderstorm.
No i fajnie, ale zanim przykręcę tą listwę, tutaj muszę to naprawić, bo są takie ostre krawędzie i boję się, że te przewody mogą się poprzecinać, więc utnę tutaj szlifierką na prosto.
Remember, so hard to forget.
Ok, tak wyszło. Myślę, że nie najgorzej. Teraz nawet wygląda to lepiej. Dobra, i teraz sobie dotnę tą listewkę, tylko wiecie co? Dotnę ją do tego czarnego elementu, gdzieś tutaj, i potem skręcę tutaj blaszką razem, bo nie chcę ucinać tego elementu, mimo że on jest tutaj uszkodzony, ale on jest fajną bazą pod matę szklaną. I to w ogóle mi usztywni całą konstrukcję, bo zobaczcie, to jest sztywne, ja to za to ciągnę i to jest po prostu cały element aż do końca przyczepy. Więc zostawiam to, bo myślałem, że może tu wytnę albo coś, pozbędę się tego, ale nie. Jednak wolę, żeby to zostało. To jest bardzo dobra rzecz, żeby usztywnić konstrukcję i ten narożnik. Także docinam listewkę.
Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe.
Jak tak tnę, to wiecie, czego mi brakuje? Wyrzynarki. Chcę tutaj sobie taki ząbek wyciąć i piłą się tego nie da, bo ona jest okrągła i po prostu nie dochodzi do końcówek. Więc takie rzeczy muszę niestety ręcznie wycinać w taki sposób, ale kupię sobie wyrzynarkę jeszcze. Kiedyś tam w przyszłości.
There's no more clouds on the freeway. Now tell me you'll stay. Stay. Gonna now and last someday. Here we go, go, go.
No i przykręciłem czterema wkrętami. Musiałem dobrze wyfrezować, żeby nie wystawał. Tego jeszcze muszę poprawić. Ale ogólnie jak przyjdzie ta listwa, zobaczcie. Jak przyjdzie ta listwa, ona jest tak gruba, że to wszystko będzie usztywnione. Czyli coś takiego. Wkręty wkręcę po tej linii, tak jak było, i one wypadną właśnie na tej listewce drewnianej. Także to wszystko będzie się mega mocno trzymać. A teraz muszę to tak nagiąć, żeby było na równi z tą ścianą. I pomyślałem, że wykorzystam do tego tą tylną ścianę, czyli przyłożymy tu i złapię za chwilę tam od tyłu wkrętem w tym miejscu i będę miał już ustawione. Także działam.
Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes
Jak widzieliście, Szymuś mi pomógł, także mam tutaj idealnie prosto. Jest po 20 cm u góry i na dole, ale niestety tutaj nie mam za bardzo za co chwycić. Jest tak na styk, no ale może chwycę dwoma wkrętami. A potem jeszcze jedną tutaj płytę dam, taką dużą, bo chcę tą dziurę w ogóle tutaj zatkać i wtedy może uda mi się to wszystko połapać.
Make love in every way.
Tak to wygląda, na razie się trzyma, ale tak jak mówię, jeszcze tutaj będzie dodatkowa płyta biała, więc to wszystko złapie. No i teraz możemy tutaj naprostować to i jakoś ładnie przykręcić. Wiecie co, to jest dosyć sztywne, w ogóle się nie rusza, ale żeby było jeszcze bardziej sztywne, tutaj zastosuję jeszcze jedną listewkę. Utnę ją i przymocuję na kątowniki.
You make my eyes unsee.
Make my heart believe.
A teraz muszę wyprowadzić sobie ten łuczek i dociąć tą belkę. Tylko żeby to zrobić, muszę mieć jakiś wzór i postanowiłem zabrać go z tej strony. Jak widzicie, ta listwa doskonale pokazuje, jak ta ściana została tutaj wycięta. I z garażu przywiozłem sobie właśnie taki duży karton i teraz przyłożę go do ściany i odetnę nożykiem po tej krawędzi. Także będę miał stąd wzór, a zacznę od tej naklejki. Przed chwilą zmierzyłem, że od naklejki do tego rantu jest z dwóch stron tak samo, czyli 48,2 mm, więc mogę śmiało od tej naklejki mierzyć aż do dołu. Także wycinam.
What's the angle? I'm not playing that game. It's the same business.
Dociąłem ten karton i powiem Wam, że nawet spoko to wyszło. Tutaj do naklejki dosuwam. Trzeba dobrze ustawić, ok. A następnie tutaj do krawędzi ściany. Tak to zrobię. Na razie nagrywam film, więc <laughs> Wam tylko pokazuję, ale ogólnie tak to przyłożę. No i na dole wyjdzie mi fajny łuczek przyczepy i go sobie odrysuję. Także teraz zrobię to dokładniej, no i będziemy wycinać.
Can't sell me anything. No thanks.
No i odrysowałem. Tutaj muszę uciąć tą belkę, także biorę piłę i wycinam. Damy jak najgłębszą piłę i tniemy. Ok, udało się. Taki ładny kawałeczek został. Słuchajcie, ja bym to ręczną piłą uciął, ale mam ją w garażu. A przed chwilą wróciłem z tego garażu, bo byłem po karton, więc nie chce mi się jechać. Zrobię to szlifierką. Trochę przypalę to drewno, ale może jakoś utnę.
This far somehow. I'll just take my chances.
Nie za bardzo mi się to cięcie podoba. Troszeczkę się wyłupało, ale najważniejsze, że od boku jest prosto. Także tutaj tak to wyszło. No niestety, nie zawsze wyjdzie idealnie. Teraz zamontuję płytę HDF. Kupiłem ją w Obi za 2 zł. Na dziale ze ścinkami, ale może odwrotnie. Białym od środka będzie. Chcę ją po prostu tutaj zamontować od tyłu i tutaj aż do tego miejsca będzie świeża płyta. Także docinam ją na wymiar i przykręcam.
If you knew what's good for you, future minded. It's not much for peace of mind, my friend.
Przyłożyłem szablon i rysuję. No i teraz by się przydała wyżynarka, ale może jakoś to wytnę. Jadę właśnie po wyżynarkę do taty, ale zobaczcie, licznik mi przestał działać.
I nie wiem, ile jadę na godzinę. Teraz bardzo łatwo mandat mogę dostać. Na te wszystkie kontrolki, które się świecą, to się nie przejmujcie, to mam cima popsutego. Dlatego to tak się świeci. No i mam wyżynarkę, także tym urządzonkiem wytnę sobie tą płytę. Podziękowania dla taty. A ja wam się jeszcze pochwalę, że tydzień temu skończyliśmy nakładanie tynku na tym budynku. To była ostatnia ściana, którą zrobiliśmy i właśnie tak ona wygląda. Także baranek jest położony, zrobiliśmy to w trójkę z Marcinem i z tatą. No i ostatecznie tak wygląda ten garaż. Niestety nie nagrywałem tego, bo teraz jest seria o naprawie przyczepy, więc nie wszystko nagrywam, ale tak wam mówię, że budynek skończyliśmy. Wracam teraz do przyczepy. Tniemy, moi drodzy. Trochę wyszarpało, ale postaram się to złagodzić. No słuchajcie, jeszcze tutaj muszę taki ząb wyciąć na 3 cm. Także zaznaczam odtąd w górę na 3 cm i tutaj jeszcze zaznaczyłem na kable taki otwór. Po wycięciu tak to wygląda ta część. I tu mam taki ząbek, takie kółeczko. No i co, zobaczymy, czy wejdzie. Kabelki tu. Przykręciłem tą płytę od wewnątrz i powiem wam, że tutaj musiałem troszeczkę tak dziwnie zrobić, bo ten metal był jakby wydłużony i musiałem go naciągnąć, ale tutaj ten łuk zrobimy z płyty poliwęglanowej, więc to tylko żeby chwycić. I od tamtej strony chwyciłem wkrętami. I tutaj jednym. I teraz zamontujemy tutaj ocieplenie. Idę po płytę styropianową. Oczyściłem to trochę, bo mi się nie podobało i teraz docinamy. Tutaj mamy 19,3, a tu no 19,6, 3 mm się rozchodzi, no ale to nic. Przywiozłem sobie z garażu deskę, bo już na tej jednej nie da się ciąć. To jest decha od Aniuszka. Ok, teraz mogę położyć płytę. Słuchajcie, coś źle uciąłem, o 1 cm się walnąłem. Nie wiem, jak to się stało, ale patrzyłem na te krateczki. Mówię, dwie krateczki to jest 20 cm. Odjąłem pół, a się okazało, że brakuje ilu? Półtora. Więc tnę jeszcze raz, ale tym razem w masce, bo bardzo się kurzy. Zobaczcie, ile pyłu.
Ok, mam. Tym razem mam nadzieję, że dobrze. Jest dobrze. Także teraz wytnę sobie taką szczelinę na te kable. No i wyszło coś takiego. Mam nadzieję, że to się uda pilarką wyciąć. No i tutaj muszę troszeczkę zeszlifować. Dociąłem ten element, tak to wygląda. I zobaczcie, zaraz to włożymy pięknie, ale jeszcze muszę zrobić tutaj na kable takie wycięcie. Już sobie to nawet narysowałem, więc tylko wystarczy wyciąć. Dobra, trochę narożnik mi się <laughs> wydarł, ale to nic. Ale zakładamy. Musimy ułożyć te przewody tu. I teraz wkładamy. Doszło. Tam coś jeszcze. Dobra, muszę jeszcze chyba bardziej to wyszlifować. Dajcie mi chwilę.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go.
Wyżynarką wyciąłem taki kształt. Trochę na oko go <laughs> tworzyłem, ale no może wejdzie. Nie, jeszcze tutaj troszeczkę trzeba przyciąć. Przymierzam. I pasuje jak ulał. Tutaj resztę wypełnimy pianką za chwilę, ale ogólnie udało się dopasować. Także co, teraz biorę piankę i piankuję. Ale wiecie co, coś mi tutaj nie pasuje, bo za bardzo wystaje. Nie chciałbym, żeby było takie wypuklenie, dlatego chyba muszę troszeczkę przyciąć ten styropian. Tu na dole jest spoko, ale u góry zaczyna wystawać.
Baby, run away with me. You kill it lonely.
Dobrze, sprawdźmy teraz. No, teraz jest idealnie. Piankuję.
There's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes all see all the crazy. You make my heart believe.
Tak wyszło, zostawiam to do zaschnięcia. Mam nadzieję, że nic tutaj nie wypchnie. A póki mam rozgrzaną piankę, to wypiankuję jeszcze tą podłogę.
There's no more clouds on the freeway. Now tell me you stay.
Jak widzicie, dałem tylko tak trochę, bo nie chciałem sobie ubabrać tych wszystkich przewodów, bo być może będę musiał do nich jeszcze dojść. Więc na razie tyle starczy. A teraz za pomocą tej płyty HDF białej odbuduję wnętrze schowka. Przytnę ją na odpowiedni wymiar i wyłożymy aż do tego miejsca. O ile mi starczy. No, powinna starczyć. Chyba że tam się potem ją wygnie, więc nie wiem, ale dotniemy. Ona ma 120 cm na 60, grubość 3 mm. Zmierzymy sobie. Tutaj mamy 34 cm. 34 i 33,5. Coś tam o pół centymetra. Więc zróbmy na 33,5.
Baby, Run away with me, you kill the lonely. You make my eyes unsee all the crazy.
I zobaczmy. Tu muszę wyciąć jeszcze miejsce na kabel od kamery. Wyciąłem taki ząbek i wkładamy. No niestety muszę znowu przyciąć. Trochę za dużo.
You kill the lonely, you make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe.
No i powiem wam, że całkiem fajnie to wyszło, tylko tutaj jest za długa ta płyta, ale pomyślałem, że odkręcę te dwa wkręty i nawet dobrze, że jest taka długa, bo chwycę ją właśnie tą listwą od półki, bo tutaj kiedyś była półka. Tu jest jedna listewka, tu jest druga, także ja ją odkręcam i zamocuję tą HDF-kę właśnie na tą listewkę. Zaznaczam ją ołówkiem, żeby wiedzieć, gdzie była. Tu jeszcze tu. I teraz odkręcam. Tylko one tu mają jakieś kołeczki, zobaczcie. Coś takiego. To nic, przewiercę to. I listewka zamontowana. Później tutaj jeszcze tą płytę zasilikonuję, żeby te wszystkie szczeliny tak nie świeciły. I tutaj z tej strony też, ale to dopiero później. Teraz mogę odkręcać te ściski, bo już pianka związała. Nawet mi przykleiło się to. I tak wygląda ten narożnik po rozebraniu, ale powiem Wam, że już opadam trochę z sił, więc ostatnim zadaniem, które zrobię, to wytnę sobie szablon z tektury tej podłogi, tak żeby mieć na jutro. Bo tej płyty nie mogę dociąć, bo potrzebuję ją, tak jak mówiłem, w tym miejscu. Dlatego wycinam szablon. Dobrze, i na tym dzisiaj zakończymy. Tak wyszedł szablon. Wszędzie ładnie dolega. Tutaj zrobiłem coś takiego. Tutaj jedynie mógłbym troszeczkę to przesunąć. To jeszcze to zmienię na drewnie, ale ogólnie coś takiego będzie. Czyli co? Na dzisiaj koniec. Zrobimy ostatnie ujęcie dzisiejszej pracy. Tak wygląda cały narożnik na dzisiaj. Słońce już zachodzi, ja idę na kolację, także żegnam się z Wami. Trzymajcie się, do jutra.